Coś niesamowitego widzimy. Piękną wieżyczkę. Wylecieliśmy z samego dziedzińca. Tak wygląda dziedziniec. A tak wyglądają przecudowne, piękne mury. Możemy wzbić się na wysokość stu metrów. Rozglądniemy się po okolicy. Ależ panorama, ależ przepięknie. Jakżeż cudownie tu jest. Proszę Państwa, naprawdę miejsce godne uwagi, godne polecenia. Nie ma co się nawet zastanawiać, tylko dupa w troki i lecimy w stronę Grodźca. Tam pójdziemy zaraz i tam też jest jakaś wieża. Ależ to wygląda z lotu ptaka, proszę Państwa. Coś oszałamiającego. Coś niemożliwego. Widzicie to? To jest po prostu kosmos.